Cześć, mam nadzieję, że będzie to krótki film. Bardzo dawno już nie nagrywałam. Tą drogą chciałabym Cię tym razem zaprosić na warsztat, który poprowadzę czwartego września o godzinie dziewiętnastej trzydzieści online. Palce w Jin Shin Jyutsu, praktyka dla każdego. Po co warsztat, skoro tak często dzielę się taką bardzo obrazową infografiką, dzięki której też możesz już bardzo, bardzo dużo zyskać. A to dlatego, że ta infografika to tylko wierzchołek góry lodowej. Możemy dużo więcej. Już i tak trzymając wybrane palce jednej czy drugiej dłoni harmonizujemy nastawienia i emocje od martwienia się poprzez strach, smutek czy złość. Harmonizujemy energię poszczególnych funkcji organów, żołądka, śledziony, jelita grubego czy serca. Natomiast pod tym kryje się dużo więcej, tym chciałabym się z Tobą podzielić. Mówi się w Jin Shin Jyutsu, że tylko trzymając jeden palec harmonizujemy czternaście tysięcy czterysta funkcji naszego ciała. Naprawdę jest moc. Podczas tego webinaru ja y, podzielę się z Tobą przykładami z praktyki mojej własnej, a także praktyki innych osób. Będzie miejsce na zadanie pytania, na które ja bardzo chętnie odpowiem. No i mam nadzieję, że ta praktyka będzie takim, y, taką solidną podstawą do tego, aby w niej pozostać już na co dzień. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. czwartego września, godzina dziewiętnasta trzydzieści, do dwudziestego piątego sierpnia cena to sto dziewięć złotych, po tym terminie sto pięćdziesiąt dziewięć. Wszelkie informacje zamieszczę w linku w komentarzu. Jeśli masz jakieś pytania, napisz. Do zobaczenia.